Witajcie, w tym krótkim filmie chciałbym Wam pokazać, czy pendrive Patriot Memory Exporter Magnum sześćdziesiąt cztery gigabajty będzie współpracował z naszym Samsungiem Galaxy Note trzy. Oczywiście pendrive powinien być sformatowany w formacie plików F A T trzydzieści dwa. O tym będzie w kolejnym filmie, jak to zrobić, jeżeli ktoś nie wie. Sprawdzamy tego pendrive'a, włączamy sobie menu, kabelek O T G, czyli on the go, który umożliwi nam z mikro U S B przejście na U S B. Podłączamy pendrive'a. OK, podłączony. Otwieramy sobie menu. U góry jest informacja, że podłączono kabel U S B, znaczy pamięć. Jest pamięć masowa U S B podłączona, to dobrze. Wchodzimy sobie w moje pliki tutaj, ikonka moje pliki, ewentualnie szukamy sobie w menu lub innym eksploratorem plików. Wszystkie. Jest pendrive. Mamy tu jakieś filmy, katalog z filmami, to uruchomimy sobie dowolny film, byle jaki. Odtwarzacz filmów. Zalecam oczywiście do filmu używania All Playera, bo ma wszystkie chyba kodeki, jakie potrzeba. Niektóre filmy w standardowym odtwarzaczu nie bardzo działają. Znaczy nie, że nie bardzo działają, tylko brak na przykład kodeka, brak na przykład kodeka dźwięku. Jak widzicie, wszystko działa. Ściszę troszeczkę, bo zero zacięć. Pendrive działa bez zarzutu. Szybko i sprawnie. Ok, myślę, że możemy rozpiąć teraz to urządzenie już. Żeby rozpiąć oczywiście bezpiecznie, ciągniemy z góry, z góry pasek powiadomień, klikamy na pamięć masowa U S B, czekamy, aż będzie komunikat, że możemy rozłączyć. Ok, możemy. I bezpiecznie usuwamy sobie pendrive'a, czyli pendrive Patriot Memory Exporter Magnum sześćdziesiąt cztery gigabajty działa bez najmniejszego problemu.